Słyszycie, jaka jest noc? Ja cię kręcę, jak to słychać. Wszystkie świerszcze śpiewają, gwiazdy na niebie są, ale wiecie co, gdy przychodzi noc, to ja się po prostu boję iść spać. Także na wszelki wypadek zamykam i ogólnie jeszcze zasłaniam rolety. Słuchajcie, co wam teraz powiem. Wróciłam do BROOKHAVEN i tak naprawdę nie ma już labubu, ale dowiedziałam się, że moja sąsiadka, która mieszka tam, na działce dwadzieścia cztery, kupiła sobie dwa labubu, więc jak one się dowiedzą, że ja tu jestem, jeszcze tak blisko mieszkają, to przecież one znowu tutaj wrócą, więc ja dzisiaj mam misję, że muszę je wykraść, muszę się ich pozbyć. Totalnie z BROOKHAVEN usuwamy wszystkie labubu, także dziewczynki śpią, mała Amelka oraz pięcioraczki. Dzisiaj idę na misję sama, bez Ami. Mam nadzieję, że dam radę, także widzowie, zostawcie łapeczkę do góry i robimy to. Przede wszystkim muszę się przebrać. Dobra widzowie, ja już jestem gotowa, ubrałam maskę i słuchajcie, specjalnie się tak ubrałam też na czarno, żebym się zlewała z nocą. Dobra, słuchajcie, musimy to zrobić. Otwieram drzwi. O, nic nie słyszę. Żadnego labubu, ja już nie chcę żadnego dźwięku labubu, żadnej piosenki. Idę, muszę się pozbyć tych labubu, muszę chronić pięcioraczki, muszę chronić małą Amelkę, żeby więcej te labubu się tutaj nie pojawiły. Dobra, słuchajcie, idziemy do tej sąsiadki. Ja tak naprawdę nie wiem, gdzie ona w ogóle trzyma te labubu, więc ja muszę je najpierw znaleźć w jej domu. Muszę to zrobić tak, żeby jej nie obudzić, żeby się czasem nie przebudziła, bo wtedy mnie wygna i mój plan się nie powiedzie. Musimy się pozbyć labubu, widzowie. Muszę je wynieść i się ich pozbyć. Ej, zobaczcie, co jest. Myślałam, że to jest otwarty garaż. O nie, ona ma zamknięte. Ja mam teraz przyjść. O nie, dobra. Słuchajcie, wezmę śpiwór. Może przez śpiwór jakoś się dostanę. Przez przypadek do niej zapukałam, tylko nie to. Słuchajcie, może jednak przez garaż wejdę. Spróbuję położyć śpiwór i się tam jakoś przedostać. Jest! Jestem, włamałam się. A idę. Zakradam się, widzowie, i muszę ukraść labubu. A może one są gdzieś tutaj na dole? Sprawdźmy sobie, czekajcie. Dobra, łazienka. Nie ma. Nie ma, dobra, ale ciekawe, czy ona już je rozpakowała, bo jak je rozpakowała, to tragedia. Będzie źle, będzie bardzo źle. Dobra, idę do góry zobaczyć. A, nie mogę nikogo obu- O, nie widzę. Tu są labubu. Dobra, tutaj są labubu, muszę wejść po cichu, widzowie. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi się udało. Chodzę. O nie, ona nawet ma kamery. Śpi. Czego ona zostawiła kamery? Nikt nie ukradł jej labubu. Ja teraz właśnie kradnę. Muszę wziąć pierwszego labubu. Zobaczcie, ona kupiła te sekretne, te najlepsze. Jeszcze w pudełku są. To jest ten kremowy i ten szary. To jest ten sekretny, najgorszy. Myślałam, że on się ruszył. Chyba ja kliknęłam coś. Dobra, zabieram go. Dobra, widzowie, zabierałam jednego labubu. On jest bardzo ciężki. Teraz słuchajcie, jak ja mam to zrobić, żeby z nim przejść. Nie, to będzie bardzo trudne. Słuchajcie, muszę dobrze postawić.
Czekajcie, o dobra, jest, jest, wyskoczyłam, udało się. Okej, dobra, na razie postawię go tutaj. Niech on stoi. Okej, dobra, niech stoi. Idę po następnego. No to muszę wszystkie te labubu stąd zabrać. Przecież jak to szybko, szybko, żeby nikt się nie zorientował. No, najważniejsze jest je wyprowadzić stąd i żeby, żeby one się czasem nie przebudziły. Dobra, biorę kolejnego. Jest, dobra, mam. Okej, super. A się nikt nie obudził, mam nadzieję. Dobra, jak się obudzi, to jej wszystko wytłumaczę. Nie będzie chyba na mnie zła. Nie, nie mogę wyskoczyć, nie. O nie, to dobrze, czekajcie, muszę dobrze postawić. No nie mogę dobrze postawić tego śpiworka. Jest, dobra, jest. Mam, mam. Jest ten jeden labubu. Okej, dobra. Widzowie. Stawiam. Dobra, widzowie, teraz jeszcze trzeba je spalić. Trzeba, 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 no musimy się ich pozbyć. Ja nie chcę więcej labubu, wiecie ile to było problemów? Dobra, niech się spalą. Okej. Chyba, chyba tak będzie dobrze, chyba nic więcej się nie stanie. Mogę wracać do domu. O nie. Sąsiadka wstała, zobaczcie, ona chodzi w nocy. Ale nie zauważyła. Poszła do siebie, dobra, szybko, nieważne. Już spaliłam te labubu, to, to pół biedy, już, już może się obudzić, już mi to nie robi. Ważne, że te dwa labubu się już spaliły i wszystko jest git. Dobra, szybko wracam do domu. Misja wykonana, widzowie. Misja się powiodła, zamykam. Okej, ale słuchajcie, to mi dalej nie dalej spokoju, bo ja myślę, że jest jeszcze więcej labubu. O nie. Słyszycie to? Co to jest? Jak to jest możliwe, że ja to słyszę we własnym domu? Czy tutaj jest gdzieś labubu? Co jest grane? Słyszycie to? Labu, labubu. Nie, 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 ja nie chcę tego słyszeć dłużej. O nie, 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 nie. Co ja zrobiłam? O nie, chyba znowu coś uruchomiłam. Tylko nie to. Ja muszę wykraść wszystkie labubu, muszę się ich wszystkich pozbyć. Muszę wszystkie zabrać, żeby wszystkie zniknęły. Musimy się tego pozbyć. O nie, nie, nie. Jak to zrobić? Musimy, musimy wszystkie labubu oddać. Nie chcę więcej labubu. To jest, gdzie ja jestem? Co to jest za miejsce? Co to są za platformy? Ile tego tutaj jest? O co chodzi? O nie, to jest różowe labubu. Śliwkowy owoc, on ma taki kolor. Ej, czekajcie, on mi zbiera kasę. Ojej, to nie dość, że ukradłam labubu, to jeszcze on mi zarabia kasę. Zobaczcie, jak tutaj wejdę, to mogę zebrać pieniądze. <gasps> Co? Ile tutaj jest różnych labubu? One są w różnych kolorach. To jest szary, popielaty, tam był jakiś ciemny, tam jest jakiś zielony i my możemy je wszystkie sobie zabrać. Ja muszę ukraść wszystkie labubu. Koniecznie wszystkie labubu muszę zebrać do swojej bazy, żeby nikt mi ich nie zabrał i muszę się ich pozbyć. Muszę ich zabrać w kosmos w ogóle. Hej Zosix, hej wszystkim. Ale nie możecie zabierać żadnego labubu. Jeśli weźmiecie labubu, to wam ukradnę, bo muszę się ich pozbyć. Dobra, słuchajcie, biorę tego. Ten jest jakiś drogi. Ten pięćset kosztuje, nawet nie mam tyle pieniędzy. Dobra, ten dwa tysiące, a ten trzysta? Nie mam tyle kasy. O nie, widzowie, chyba będę musiała dorobić się. Zbieranie automatyczne kosztuje siedemdziesiąt dziewięć robuxów, a dwa razy więcej pieniędzy dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. Mnożnik mam tylko razy jeden. Jak słabo mi zarabia, ale już mam trzysta, to będzie mnie stać na jakiegoś tego, wezmę tego. Okej, idzie do mnie. Wszystkie będę kraść, wszystkie będę kraść, a ten jakiś zwykły, ten też. O nie, nie stać mnie, bardzo mało pieniędzy mam. Muszę sobie chyba doładować. Kupuję w Robloxie za... Dlaczego tutaj jest napisane razy Dwa pieniądze, a tutaj jest dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów, to jest dwieście. Ale oszustwo. Co tu jeszcze mamy w tym sklepie? Musimy wszystkie te wykraść labubu, najlepsze, nawet sekretne, żeby właśnie się ich pozbyć, widzowie. Nie chcemy już ich mieć. Dwa razy cash, dwa, dwieście robuxów. No chyba zwariowali. Ale mogę za dziesięć tysięcy kupić. Dobra, to kupuję. Za pięćdziesiąt robuxów, widzowie, kupuję sobie dziesięć tysięcy kasy i będę miała najlepsze labubu. A wiecie, że im lepsze labubu, tym straszniejsze to sekretne. O! Ja cię kręcę, ile mam teraz kasy? Ten mnie nie interesuje, możecie sobie zabrać. Jestem ciekawa, co jest? Carmen, jakiego ma tutaj? I patrzcie tego. O, zabiorę jej tego. Zabieram jej, zabieram jej, kradnę jej. <laughs> Kradnę jej tego najlepszego, ale się wkurzy. Kradnę ci dlatego, że ty nie możesz mieć labubu. Labubu trzeba zniknąć, musi zniknąć. O, zobaczcie, ile mi zarabia kasy. Ej, dobra, te droższe, one więcej kasy mi zarabiają. Super, dobra, co jeszcze tu mogę mieć? Tego biorę, siedemset pięćdziesiąt, ten jest tofi, a ten jest jakiś noob. Dobra, wezmę go też. Wszystkie trzeba brać, a ten co jest? Jakiś kucharz, ale on tylko czterdzieści zarabia, to nie wiem, czy ja go chcę. Dobra, wziąłem. Ja cię, ile kasy wydałam i nie wiedziałam, że to tyle kosztuje. Dobra, będę dalej kraść. Ej, ten jakiś super ona ma! Tego biorę, to jest jakiś epicki. O, kradnę jej labubu, ona się wkurzy. Sorry, Carmen, ale no nie możesz mieć labubu. Nie możesz mieć labubu, dlatego że ja muszę je wszystkie mieć i muszę je tutaj zamknąć. Słuchajcie, jak ja je tutaj zamknę. Ej, dlaczego? Halo, ja chcę go odłożyć. Czemu nie mogę go odłożyć? Dlaczego ja nie mogę mieć? Ej, zablokuj blasem. Bazę mogę zablokować bazę. Ej, dobra, teraz zamknęłam i nikt tutaj nie wejdzie. Dlaczego nie mogę odłożyć tego? O nie, nie mogę go odłożyć! Tylko nie to. Co mam teraz zrobić? Dobra, czekajcie, sprzedaję. I teraz tutaj go wstawiam. Ej, czemu nie mogę? Myślałam, że nie mam miejsca. Najgorzej. Nie mogę się teraz go pozbyć, ale ile kasy zarabiam przynajmniej. Przez trzydzieści osiem sekund mam zablokowaną bazę. Mogę też uderzać pałką. Ej, patrzcie. Mam tego labubu. Nie mogę się go pozbyć. To jest jakiś top. Naprawdę sekretne, fajne ubranie ma. Ona się wkurza, chciałaby mi zabrać labubu. Patrz, ja mam. O, dobra, on został u mnie. Ej, dobra, jednak wskoczył. Trzeba jeszcze zabrać jakiegoś fajnego. Mam sześć tysięcy, widzowie. Kupujemy jakiegoś fajnego labubu, żeby ich się wszystkich pozbyć. A masz, patrzcie. A kysz, a kysz, poszła mi stąd. Poszła mi stąd. Patrzcie, zablokowała sobie, bo się wkurzyła, że jej zabrałam. A tutaj jest jakiś labubu? Nie ma. A co to są za słabe labubu? Co ty masz za słabe labubu? Trzeba, czekajcie, trzeba jakiegoś zabrać. A masz, a masz. O, dostała. Czekajcie szybko. O nie, ona też mi dała. Dobra, czekajcie, szybko biorę tego. Biorę tego szefa kuchni, dobra, kradnę. O nie! Nie mogę ukraść jej. Dobra, szybko biorę. Dajcie mi ukraść! Szybko biegnę, zostawcie mnie, kradnę labubu. O nie! Wypadło mi. Mm, ktoś mi może jeszcze ukraść. Okej, gdzie są jakieś lepsze labubu? O nie, nie, nie! Zosik, tylko nie to, nie kradnij mi, nie kradnij. A Carmen jak ma mało, bo jej wszystkie zabrałam.
<laughs> Patrzcie, ała, nie mogę teraz się wydostać, ona mi zablokowała. Odblokuj mi bazę. pięćdziesiąt robuxów, puść mnie. Zablokowała mnie to, ale spryciula. Za to to zabiorę jej tego, patrzcie, zabiorę jej znowu szefa kuchni. Patrzcie, o nie, nie mogę, bo jak ona ma zablokowaną bazę, to nie mogę się stąd wydostać. Ale czy ty nie rozumiesz, że labubu są złe i trzeba ich się pozbyć? Eee, no nie wiem, ja chcę uratować cały świat, trzeba się pozbyć labubu. Ja wiem, do czego oni są zdolni. Oni są tylko takie miłe maskotki, to tylko tak wygląda, tak naprawdę są straszne. Wypuść mnie, proszę! Ile to jeszcze będzie trwało? dwadzieścia siedem sekund, to nie ma opcji. Dobra, odblokowuję sobie bazę za pięćdziesiąt robuxów i uciekam stąd, widzowie. Patrzcie, odblokowuję. Jest! Uciekłam. Nie, bo jeszcze mi ukradną moje labubu. Ile mam pieniędzy? Zbieram to wszystko, jeszcze nikt mi nie ukradł. Teraz mogę zablokować bazę. Dobra, zablokowałam. Na wszelki wypadek niech jest zablokowany. Ten jest jakiś fajny. Ej, ten jest jakiś fajny. Dobra, wzięłam. Ej, ten był piękny. I ten jeszcze jakiś fajny jest. Czekajcie, ile on kosztuje? pięćset, to nie. Tofi. Ten jest jakiś szary. Czekamy na jakiś fajny, widzowie. Bo musi być dużo labubu. <laughs> Haha, Zosik, nie wejdziesz do mnie. Zamknięte, zamknięte. Nie macie tu wstępu. Dobra, czekajcie, ten jest jakiś fajny. Ej, ten kosztuje dziesięć tysięcy. Biorę go, halloweenowego labubu mam. Ale są ekstra. E, ten poszedł znowu tutaj. No nie, ona znowu jakiegoś fajnego kupiła. Ten w ogóle, zobaczcie, ten kurczak, ale jest ekstra. Ej, tu jest czerwony. Muszę mieć czerwonego. Muszę mieć czerwonego. Jest! Za mało gotówki, ile on kosztuje? trzydzieści pięć tysięcy? Ja chcę legendarnego mieć. Koniecznie muszę go mieć. Ej, ile ty już masz tutaj tego? To jest grane. Zobaczcie, ona już kupiła. A masz! A masz! A masz! Wypad, wypad! <laughs> Zabieram jej! A ty? Ej, tam też ktoś jest jakiś fajny. On ma jakiś fajny, Zosik ma takiego fajnego, tego zabieram. pięćset ka! <gasps> Ja cię kręcę! Ej, zobaczcie, jakiego ona ma! Dobra, słuchajcie. Trzeba odblokować bazę i trzeba zabrać tego labubu. Ona ma takiego drugiego labubu. Jakiegoś limitowanego. Muszę jej ukraść tego najlepszego. Szybko kradnę! Jest! Mam! No nie! Jest! Mam! Dobra, uciekam! Zabrałam jej tego najlepszego. Tysiąc na sekundę! To jest mityczny! Mityczny! Zabrałam jej najlepszego. Proszę, daj mi go! Daj mi go! Zabieram go, szybko kradnę! Twój schron? Nie, ktoś mnie okradł! Ale się wkurzyłam teraz. Zabrała mi. Patrz, przyszła po swojego. Ale się teraz wkurzyłam. Dobra, będę teraz normalnie, teraz to się odwdzięczę. Nie, dobra, widzowie, kupuję automatyczne zbieranie. Okej. Odzyskaj swojego labubu za pięćdziesiąt robuxów, widzowie. <laughs> Kto ma robuxy, ten ma władzę. Dobra, mamy to. Nie ma kradnięcia, blokowanie bazy. Jest, baza zablokowana i zostajecie tutaj. I też jeszcze zbieranie automatyczne kupujemy. Tak jest. Dobrze, widzowie. Wydane robuxy, kasa wydana. <laughs> Oni się odrodzili. A to nic nie da. Ej, to coś da? Mam nadzieję, że nie. Tung, tung, sahur. Ej, patrzcie, jak on jest tani.
On kosztuje dwadzieścia pięć tylko? E, dobra, wezmę go, ale on w ogóle się nie opłaca. Patrzcie, ile mam już, patrzcie, wow, jak jest super, mam e, jakiś złoty, mityczny, ten jest najlepszy, pięćdziesiąt tysięcy mi zarobił. Zabrała mi najlepszego, kradnę, ale dlatego, że ja będę wiedziała najlepiej, jak się nimi wszystkimi zająć, tak? Dobra, ale dlaczego mi to automatycznie nie zbiera? Halo, przecież kupiłam to. Przecież mam to, no. No wreszcie. Czy to mi w ogóle zbiera kasę? No nie! Jedna Zuzia nie może wyjść. Okej, idę jeszcze jakiś ukraść, tylko muszę cały czas blokować bazę. Dobra, słuchajcie, jak się, jak się zaraz odblokuje, ona, ona się tutaj czai. Ona się tutaj czai, nie ma szans, nie ma szans, że ktoś się stąd... Dobra, Zuzię zaraz wypuszczę. Okej, poszła i od razu znowu blokuję bazę. Znowu blokuję bazę. Nie ma, nie ma kradzieży. Ej, ten jest jakiś fajny, tego już mam. Czekam na jakiś mityczny. Czekam na jakiś fajny. Dobra. Na szczęście mam robuxy, więc mam władzę, widzowie. O nie, to kosztuje osiemset? No nie. Dobra, patrzymy dalej. Patrzymy na jakiś mityczny, fajny. Może się coś pojawi fajnego. Zosik tutaj miała fajne jakieś, ale ukradłam jej tego. Ona już widziała, że ja idę, to zamknęła. <laughs> Przestraszyła się, że ja już tam biegnę. Dobra, ja szukam jakiegoś naprawdę fajnego. Ten jest super, ale on tylko dwa tysiące kosztuje. To mi się nie podoba. Musimy jakiegoś mitycznego. Zwykły, zwykły tamte wtedy sprzedamy, żeby zrobić sobie miejsce. Ja cię, no jakie słabe one są. A masz, a masz, wynocha. Zabrałam mi najlepszego i na pewno, ale to na pewno już go jej nie oddam. Widzowie, muszę pilnować. Patrzcie, wszystkie się pozamykały, ale żadna nie ma takiego labubu jak ja chcę. Wszystkie sekretne trzeba zniszczyć, trzeba zamknąć w mojej bazie i zniszczyć wszystkie sekretne labubu. Ten kosztuje siedem i pół tysiąca. No jest epicki, dobra, bierzemy go, niech jest w naszej bazie. O nie, szybko! Szybko muszę zamknąć, zablokować, jest zablokowana. Dobra, musimy się teraz pozbyć tych, które bardzo słabo nam zarabiają, czyli na przykład ten i ten. Chcemy same mityczne. Okej, ten jest najlepszy, e, mityczny, ten złoty, no ten nubowski też jeszcze sprzedajemy go i chcemy mieć jak najwięcej. Dobra, mogę mieć cały czas zablokowaną bazę przez dziesięć minut, widzowie, za dziewiętnaście robuxów. Jak ktoś mi ukradnie, to się wkurzę. Dobra, tego też sprzedajemy, Tung Tunga Sahur, dlatego że on jest prawie nic nie warty. No i te są, czekajcie, ten jest epicki, złoty, dobra, na razie niech są, tylko dlaczego to mi automatycznie nie zbiera, skoro ja kupiłam za siedemdziesiąt dziewięć robuxów to? Potrzebuję jak... Zosik, wynocha. A kysz, idź, idźcie stąd, one się czają na moją, o nie, one się czają na moją bazę. No nie, dobra, zobaczmy sobie, czy ta Carmen tam ma coś fajnego. Ale na wszelki wypadek, widzowie, ja jednak kupię, żeby zablokować moją bazę na dziewiętnaście, yy, na dziewiętnaście minut, nie, za dziewiętnaście... A patrzcie, jakie oszustwo, tu jest za dwadzieścia dziewięć, dobra, kupuję. Kupiłam. I przez dziesięć minut będzie moja baza zablokowana. Nikt nie weźmie, będę mogła iść. Ten jest super! Rzadki. Ten zielony, bierzemy go, bierzemy go. On jest trochę tani, ale może będzie jeszcze jakiś lepszy. Patrzymy, ja muszę jej coś ukraść. Zuzia Kat coś tutaj ma. Zwykły, dobra, ale tamten ktoś miał super, że mu się udało. Wow, tu już jest pełne! Kto to ma Hanisia?
Ten za dwadzieścia... Kradnę. Kradnę! Kradnę, udało mi się, kradnę! Jaki fajny, legendarny jakiś ukradłam. Szybko biegnę. Ej, zostaw mnie! Ja muszę go mieć, muszę go mieć, zostaw mnie! Biegnę, biegnę, zobaczcie, ukradłam im. Ale super ten jest, za dwadzieścia tysięcy. Ej, jak one go zdobyły? Ja mam trzysta czterdzieści trzy tysiące, mam mega dużo kasy, ale w ogóle nie mogę kupić żadnego fajnego, legendarnego. Dobra, słuchajcie, jest, zabrałam go. Gdzie on jest? O, tu patrzcie. Te są super, same mityczne. Uuu, dobra. Na razie ten jest słaby, ale trochę kasy mi tu zbiera, to niech jeszcze jest. Potem zobaczę, co z nim zrobię. Okej, widzowie, mam przez dziesięć... A kysz, co ty mi tu tutaj robisz? Poszła mi stąd, poszła mi stąd, no. Czekamy na jakieś mityczne, widzowie. Może będzie jakaś taka fala wreszcie, że będą jakieś fajne. Sklep robuxowy. A w ogóle, czy tu w sklepie można kupić jakieś przepustki do gry, pieniądze? No dobra, ale tego nie chcę, bo zielone... Co to w ogóle jest? Pakiet startowy. Tego nie chcemy. Nic więcej nie kupuję, już wydałam mnóstwo. Sprawdźmy sobie, co tutaj jest. Ej, ona ma jakiegoś fajnego... <gasps> Za trzysta tysięcy jakiegoś złotego! Jak one to dostały? Ej, jak to jest możliwe? Ja, ja muszę je ukraść. Dobra, słuchajcie. Jest, jestem! <laughs> Kradnę jej króla! Kradnę, no nie! O nie, dobra. Mam problem, widzowie. Ona ma super czarodzieja też! No nie. Dobra, słuchajcie, muszę jej ukraść tego. Okej, czekam czterdzieści pięć sekund. Dobra, słuchajcie, możemy zrobić tak. Ja odblokuję bazę. Ale nie wiem, czy zdążę to zrobić. Okej, robię, ale chcę tego. Jest, szybko, biorę go! Jest! No nie, zablokowała znowu! Jest, mam, mam! Jest, kradnę jej króla, no nie! Jest, udało mi się! O, ja cię kręcę, nie wierzę w to, nie wierzę w to, zostaw mnie! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. <laughs> Ukradłam jej złotego. Dobra, ale wszystkie labubu u mnie są najbezpieczniejsze, zarabiają i wtedy się ich pozbędę. Zabieram im jak najlepsze labubu. Ej, ten jest super, dwieście tysięcy, tego chcę, tego chcę, tego chcę, tego chcę. Jest, kupiłam go, kupiłam go. Ej, on idzie do mnie. Do mnie idzie. Ja go kupiłam. Ja go kupiłam! <laughs> Poszedł do mnie. Jest! A masz! One są wkurzone na mnie, dziewczyny, dziewczyny. Ale wiecie, że no tu u mnie będzie najlepiej. Dobra, jakiś fajny szedł. Dobra, czekamy na kolejny. Ten za dziesięć tysięcy jest jakiś epicki, tego nie chcemy. Dobra, idę zobaczyć tutaj dalej. Musimy mieć jak najlepiej. Patrzcie, już biegnie, już zamyka. No kup sobie jakieś, bo ty w ogóle nie masz żadnego. A tutaj zobaczmy sobie. Jakiś kucharz jest, dobra. Tutaj ma fajne też. Ała, co wy ro- One się wkurzają, no wypuśćcie mnie! Nie ukradnę wam! No nie! Zamknęły mnie tutaj! Muszę wrócić, bo moje labubu tam są! Puść! O nie! Jest, widzowie, uwolniłam się i teraz czekamy na jakieś kolejne fajne labubu. Sprawdzamy sobie, jakie tutaj teraz idą. Idzie jakiś taki szary, tego nie chcę. Tu jest jakaś panda. No nie wiem, nie wiem, ona ma tego fajnego, jeszcze muszę jej ukraść. Patrzcie, patrzcie. Tu jest fajne labubu też, to jest legendarny. Mm, fajne ma, fajne ma, ale ja mam lepsze. Dobra, bo ja się zajmowałam kradzieżą, a tak naprawdę nie kupiłam żadnego fajnego. One czekają tutaj, patrzcie, jak one czekają na, na jak, na, jak najlepsze. Ale nie, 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 zobaczcie, u mnie jest najlepiej. Patrzcie, jeszcze mam przez ile czasu, nie wiem ile czasu mam, ale zobaczcie. Ej, ja nawet już nie mam miejsca, ja muszę sprzedać. Dobra, sprzedaję zielonego, bo zielony mi mało zarabia. Ten jest epicki, mityczny, tego nie. Dobra, ten jest chyba też słaby, to tego sprzedaję, nie chcę go. Dobra, mam miejsce, bo muszę mieć przecież miejsce, jak chcę ukraść jakieś inne. Okej, tu już kupiłam. Dobra, mityczny. Dobrze, na razie zostawiamy. Ten jeszcze chyba mało mi zarabia. Dobra, złoty. Chcemy same legendarne. A kysz, oddaj mojego. Nie ma to tamto, wynocha. Wyno... Ej, ten jest super. A nie, dobra, myślałam, że ten jest jakiś super. Patrzcie, co to jest. Cappuccino Assassino. Labubu. Cappuccino Assassino. Dobra. Nie stój tutaj, bo to się i tak nie otworzy. Nie ma szans, nie ma szans, nie wpuszczę was. O. A kysz, a kysz. A kysz, a kysz. Dobra. Dokuczacie sobie, o co w tym chodzi. Kto będzie miał najlepsze labubu, ten wygrywa. Zobaczcie, ja mam kasę, mam prawie milion, a nie mogę kupić żadnego fajnego labubu. No gdzie są te labubu wszystkie jakieś takie fajne, lepsze? Tutaj jest nawet indeks, zobaczcie. Jest jakiś też rzadki, ale okej. Mityczny. Ej, zobaczcie, jakiś boski i mózgrot. Mózgrot to jest jakiś. Ej, ja chcę go zdobyć, zobaczcie. Mam prawie wszystkie, dobra, nie mam dużo, ale jakieś mózgroty to są jakieś chyba mega mocne. Musimy poczekać, aż one się pojawią, bo będę chciała taki zdobyć. Obiecano legendarność za czterdzieści pięć sekund, a mityczny za dziewięć minut. Dobra, ja się czaję na ten legendarny, widzowie, trzydzieści sekund, ja go biorę. A kysz, nawet nie myśl, że mi go sprzątniesz, na pewno, ja wszystkie zabieram. Jest, mam! Mam, mam, mam złoty legendarny, jeszcze jeden. Okej, dobra, idzie do mnie, poszedł. Jeszcze mam jedno miejsce, albo chyba dwa, czekajcie, sprawdzę. Dobra, jeszcze mam dwa miejsca, muszę poczekać na jakiś legendarny. A kysz! Ona już nie ma miejsca, szesnaście sekund, szesnaście sekund potrzebuję. Na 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 Na, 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 na. Gdzie jest? No gdzie on jest? cztery sekundy, widzowie, zaraz wyjdzie jakiś fajny. Tak, chcemy, chcemy. Jest, jest, jest legendarny, jest legendarny, jest! Tego chciałam, tego chciałam, diabelski! Wow, czerwony poszedł do mnie! Jakie ja mam ekstra. Zobaczcie, mamy tutaj jakiegoś magika legendarnego, następnie mamy rybaka, następnie mamy diabła, następnie policję, a on jest najwięcej warty, jaki on jest drogi! Ja cię kręcę. I tu jest też mityczny król. Tu jest wolne miejsce, tutaj mamy dynię. A dobra, tego możemy sprzedać, musimy zrobić miejsce na kolejne. I tutaj mamy jakiegoś takiego raperka, można powiedzieć, samuraja oraz orzechowego. Ten też jest słaby, sprzedajemy go. Chcemy lepsze labubu. Kiedy się pojawią następne? Za trzy minuty, a tamten za siedem minut. A kysz, co wy, co wy chcecie? Ja muszę jakieś ukraść, bo wiem, że ta Carmen mam, słuchajcie. Idę jej ukraść, idę ukraść jej fajnego. Aaaa! Szybko! Kradnę jeszcze jednego. No, nie mogę, bo mi zablokowała. Dobra, słuchajcie. Ja się nie boję. O, co? Ty mnie tak zdal... Dobra, słuchajcie, ja się nie boję. Słuchajcie, ja robię tak. Odblokowuję sobie bazę. Nie boję się totalnie, nie boję się totalnie, bo mam robuxy, więc wychodzę sobie. O, odblokowałam sobie. Jest! Jestem wolna. Idę zobaczyć, czy ktoś tam jeszcze ma jakiegoś fajnego labubu, którym będę mogła sobie uciec. Czekajcie. Ej, co jest? Jakiego fajnego ona ma? O nie! Idzie wszystko. Zablokowała bazę, wiedziałam, ale już z daleka też zauważyłam, że nie ma jakiegoś mitycznego, jakiegoś fajnego. Anisia, co ty masz tutaj za... Hmm. Szkoda, że nie można sobie zrobić takiego piętra, wiecie, nie? Nie wiem, czy wy to widzicie, ale na dole ja mam jeden przecinek cztery miliona? Nie, no to jest serio, ja mam takie, takie kwoty? Ulala. Dobra, czekamy teraz sześć minut, widzowie, aż pojawi się jakiś mityczny, bo następnie będzie legendarny za dwie minuty, a potem mityczny. Dobra, widzowie, za trzy sekundy będzie zaraz kolejny legendarny. Ej, to jest ten czerwony znowu! Ja go nie chcę, ja już go mam. Więc zostały nam cztery minuty i będzie jakiś mityczny, jakiś epicki, mega fajny, więc czekamy. Widzowie, zaraz będzie, jest, mamy kolejnego mitycznego, to znowu jest król. Myślałam, że będzie jakiś lepszy. Do mnie, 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 do mnie. Zapraszam, zapraszam. Jest! Mam kolejnego, zobaczcie, ile ja już ich tu mam. Chyba zgromadziłam wszystkie najgorsze labubu i one już się już stąd nie wydostaną, są zamknięte tutaj w mojej bazie i dzięki temu się nie dostaną do Brookhaven i nie będą nam już tam szkodzić, także tutaj zostają zamknięte i zbierają mi dodatkowo kasę, bo są jakieś legendarne i mityczne, więc mam nadzieję, że już gorszych nie ma, także subskrybujcie kanał, zobaczymy sobie, co będzie dalej i dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobał taki odcinek. A ty co, samuraj? Gdzie ty się wybierasz? Gdzie ty chcesz iść? Zobaczcie, jak on tupta. Nie ma stąd ucieczki, haha, wszystkie ukradłam labubu i wszystkie tutaj zostaną już na zawsze.